Top 10 najwyższych budynków w Polsce. Miejsce 10. Rondo 1. Wysokość całkowita 192 metry. Wieżowiec znajduje się przy rondzie ONZ w Warszawie. Rok zakończenia budowy 2006. Budynek posiada 40 kondygnacji. Miejsce dziewiąte. Złota 44. Wysokość całkowita 192 metry. Wieżowiec znajduje się przy ulicy Złotej 44 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 2013. Budynek posiada 54 piętra. Miejsce ósme. Q22. Wysokość całkowita 195 metrów. Wieżowiec znajduje się przy Alei Jana Pawła II 22 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 2016. Budynek posiada 42 kondygnacje. Miejsce siódme. Skyliner. Wysokość całkowita 195 metrów. Wieżowiec znajduje się przy ulicy Prostej 67 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 2021. Budynek posiada 45 kondygnacji. Miejsce szóste. Warsaw Unit. Wysokość całkowita 202 metry. Wieżowiec znajduje się przy rondzie Ignacego Daszyńskiego 1 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 2021. Budynek posiada 46 kondygnacji. Miejsce piąte. Warsaw Trade Tower. Wysokość całkowita 208 metrów. Wieżowiec znajduje się przy ulicy Chłodnej 51 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 1999. Budynek posiada 42 kondygnacje. Miejsce czwarte. Sky Tower. Wysokość całkowita 212 metrów. Wieżowiec znajduje się przy ulicy Powstańców Śląskich 95 we Wrocławiu. Rok zakończenia budowy to 2012. Budynek posiada 51 kondygnacji.
Miejsce trzecie. Warsaw Spire. Wysokość całkowita 220 metrów. Wieżowiec znajduje się przy Placu Europejskim 1, 2 i 6 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 2016. Budynek posiada 49 kondygnacji. Miejsce drugie. Pałac Kultury i Nauki. Wysokość całkowita 237 metrów. Budynek znajduje się przy placu Defilad 1 w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 1955. Budynek posiada 42 kondygnacje. Miejsce pierwsze. Varso. Wysokość całkowita 310 metrów. Wieżowiec znajduje się na rogu ulicy Chmielnej i Alei Jana Pawła II w Warszawie. Rok zakończenia budowy to 2022. Budynek posiada 53 kondygnacje. Ciekawostka. W 2024 roku zostanie ukończony Olszynki Park w Rzeszowie. Budynek będzie miał prawie 221 metrów wysokości. Dzięki czemu zostanie trzecim najwyższym budynkiem. Dziękuję za obejrzenie filmu.